Alleluja, Magda!
Alleluja, Ania.
Cieszę się, że możemy nagrać to świadectwo o nodze, bo wielokrotnie o nim mówiliśmy i to dobrze dać świadectwo, bo inni też mogą, słuchając jego, doświadczyć Bożej obecności, mogą być dotknięci i mogą zostać uzdrowieni, bo Pan Bóg żyje, Jezus żyje i uzdrawia. Powiedz, jak to było na początku? Jak to możeśmy się dzwoniły? Jak to się znalazło? Jak to się zaczęło?
No to zaczęło się od takiej sytuacji, że ja poszłam na pielgrzymkę, to było może 2 lata temu i to była nocna droga krzyżowa, ekstremalna droga krzyżowa i to było 52 kilometry w nocy, było zimno i ja po tej drodze krzyżowej to był dla mnie tak straszny wysiłek, że zaczęła mnie boleć noga, ale idąc na tą drogę krzyżową ja sobie myślałam: Panie Jezu, ja chcę cierpieć dla Ciebie, ja chcę wszystkie cierpienia wziąć na siebie, chcę wszystkie moje grzechy odpokutować. No i potem po tej drodze krzyżowej, jak zaczęła mnie boleć ta noga, to ja myślałam, że to jest po prostu, no Pan Jezus mi dał krzyż. Ale ten krzyż się dla mnie zrobił taki ciężki, że ja już w pewnym momencie już nie mogłam go unieść, bo ten ból nogi i to doprowadziło mnie do takiego stanu psychicznego, do takiej depresji, że ja się położyłam do łóżka i przez 2 tygodnie praktycznie nie wstawałam i chciałam z pracy zrezygnować, bo już nie mogłam tej całej sytuacji znieść.
Bo ty masz pracę na nogach, prawda?
Tak, i mam pracę na nogach, ale jakoś mówię, nie, idę do kościoła, poszłam na mszę, nie wiem nawet jaki to był dzień, no i tam spotkałam moją koleżankę Ewelinę i Ewelina do mnie mówi, no nie, no tak nie może być, mówi, zadzwoń do Ani. No to ja mówię, gdzie tam będę dzwonić, mówię, nie znam kobiety, mówię, co tam ona mi powie, ona nie zna mojej sytuacji, mówię, no po co będę do niej dzwonić, no ale nie zadzwoniłam.
No i zadzwoniłaś, zadzwoniłaś. Słuchaj, ja mam... To było coś 9 lutego bodajże.
W końcu
Nie, czekaj, to było 11 lutego.
no, jeden dzień najpierw napisałam, a ty mówisz, nie, nie, to nie pisz do mnie, mówi, to nie do mnie sprawa, mówi, to zadzwoń do księdza. No to zadzwoniłam do księdza Stanisława, no i porozmawiałam z księdzem, <clears throat> krótka to była rozmowa, ale owocem tej rozmowy było to, że ksiądz, ja już tam zaczęłam wcześniej na tej stronie internetową przeglądać to dzieło ewangelizacji ubogich i strapionych, no i I tam z Ponicy do Kłębka dotarłam do takich rekolekcji uzdrowienia wewnętrznego. No i ja księdza zapytałam o te rekolekcje. On mówi, tak, oczywiście są, można tam sobie wejść na stronę. No i ja te rekolekcje zaczęłam sobie przerabiać, no ale w międzyczasie no, zadzwoniłam do Ani, Aniu, do ciebie i co się wydarzyło? Opowiedziałam ci tą całą sytuację o drodze krzyżowej. Pierwsze, co do mnie powiedziałaś, to mówi, ty nie jesteś Jezusem, mówi. Jezus mówi, raz już umarł za nas. Mówi, On nie chce, żebyśmy my cierpieli, On nas kocha i daje nam miłość. Mówi, to ty nie jesteś tu po to, żeby cierpieć. Mówi, On cię kocha, On tego nie chce. No i to tak mnie, to mnie tak dotarło z taką mocą, że no to chyba to nie jest od Pana Boga takie cierpienie, którego teraz doświadczam i które przez to przechodzę, że to tak ma nie być, że to,
Które sama sobie wzięłaś tak naprawdę. Sama sobie wzięłaś.
które sama sobie wzięłam. No i no to była pierwsza rozmowa, no i oczywiście zaczęłam tam modlić się i myśleć o tej całej sytuacji. No i Ania zadzwoniłam do ciebie potem jeszcze raz, no i Żeśmy się modliły wtedy, nie?
I żeśmy się modliły wtedy, nie? Pamiętasz?
Modliłyśmy się właśnie o uzdrowienie nogi, mojej nogi, bo to już jest to moja noga była druga, bo najpierw była Oli noga, którą Pan Jezus uzdrowił podczas modlitwy u niej. I Ola mnie też zaprosiła na modlitwę właśnie za jej mamę i dlatego ja tak sobie pomyślałam, ja mówię, no tak, Oli nogę uzdrowił, a moja to co?
No, dobrze, dobre myślenie.
No, dobre myślenie. No ale tak mówię, no mówię, no Jezus żyje, no On uzdrawia, no to dawaj, dzwonię. No to Ania mówi, no to dobrze, mówisz Aniu, no modlimy się. No to pomodliliśmy się za nogę. No i jak pomodliliśmy się za tą nogę, no to zmieniło się totalnie moje myślenie praktycznie w ten sam wieczór i ja uwierzyłam w to, że no Pan Bóg daje życie, Pan Bóg nie chce, żebyśmy my cierpieli, żebyśmy brali na siebie cierpienie, żebyśmy sami na siebie nakładali krzyże, bo On nas kocha. On chce, żebyśmy my byli szczęśliwi, żebyśmy żyli w pełni. I ja sobie tak uświadomiłam, że no ja nie mogę stracić pracy, muszę utrzymać rodzinę, nie mogę leżeć w łóżku i po prostu powiedzieć sobie, nie mogę, nie, bo mam chorą nogę. No nie. No i zupełnie mi się zmieniło totalnie myślenie od tego momentu i no uwierzyłam Jezusowi.
No i potem co było?
No uwierzyłam po prostu, uwierzyłam Jezusowi, że On mnie kocha. I co było potem? No i potem to się działo w przeciągu tygodnia, dwóch może.
Dostałaś linka, prawda, na rekolekcję.
Ola mi dała namiary na takie rekolekcje z Marcinem Zielińskim. To były takie rekolekcje, że z modlitwami uzdrowienia. I tam były tak piękne...
Internetowe takie.
Przepraszam?
Internetowe.
Internetowe. Tam były tak piękne słowa. Tam na tych rekolekcjach było wypowiedziane, że no my wszyscy potrzebujemy odnowy, że musimy mieć nowego ducha, że musimy być tak jak apostołowie po dniu Pięćdziesiątnicy. I to tak obudziło we mnie taką wiarę na nowo we mnie rozbudziło. No i tam właśnie tam był ksiądz Kralka i Marcin Zieliński, no i Marcin przeprowadzał takie właśnie rozmowy, takie modlitwy uzdrowienia i to nie była pierwsza modlitwa, tylko to była któraś tam z kolei modlitwa. No, mnie bolały dwie nogi. A jak Marcin wypowiadał tą modlitwę, w którym ja zostałam uzdrowiona, to on powiedział takie słowa, że Pan Jezus widzi, że On już i że On wie, i że to już przez to było, przez ten ból i przez tą nogę było bardzo dużo cierpienia i on mówił właśnie o jednej nodze i mówi, że Pan Jezus uzdrawia żylak. Ja mówię, przecież ja tam nie mam żylaka, mówię, mnie bolą kolana. Ale coś mi mówiło, żeby położyć właśnie rękę na tą moją nogę i w tym momencie, jak Marcin się właśnie modlił, to ja poczułam takie ciepło na całej takiej długości, mnie z boku bolała noga i na całej tej długości tam tego bólu ja poczułam takie cudowne, rozgrzewające ciepło w środku. No i na drugi dzień już nie miałam bólu, już normalnie mogłam chodzić, wszystko, no zmieniło mi się myślenie, że chciało mi się chodzić do pracy, no nie chciało mi się, no ale generalnie no, <laughs> jak już miałam zdrowe nogi, to już <laughs> nie miałam takiego wytłumaczenia. <laughs>
No ale patrz, Pan Bóg zmienił twoje myślenie, że możesz być zdrowa, a potem cię uzdrowił.
No tak, i przyszedł do mnie.
Najpierw cię dotknął miłością, a później cię uzdrowił. I teraz co możesz robić tą nogą?
No tak.
Co możesz tą nogą robić? Nie tylko chodzić do pracy, a co jeszcze robisz? Bo to mnie najbardziej zadziwiło.
No wszystko, no i chodzę na siłownię, chodzę na spacery. Jeszcze w góry nie poszłam, bo przedtem jak no powiedzmy zachorowałam, no to chodziłam, to dużo chodziłam po górach, chodziłam z rodziną, z dziećmi i najbardziej mnie to bolało, że nie mogę tego z nimi robić. Nie? No ale powoli już byliśmy teraz 2 tygodnie temu na takim spacerze rodzinnym, na takich niskich górkach i wszystko było okej, nic mnie nie bolało, przyszłam do domu I z takiego stanu, gdzie przychodziłam z pracy i codziennie sobie nakładałam zimne kompresy, brałam diklofenak, środki przeciwzapalne, po prostu no musiałam po prostu leżeć. No jestem z powrotem no, aktywna zawodowo, chodzę na siłownię, chodzę na spacery, no i tak naprawdę no już ten
No niech Jezus będzie uwielbiony, bo to nie można inaczej zakończyć. Jest październik, a ty w lutym doświadczyłeś Bożej obecności i uzdrowienia. Niech Jezus będzie uwielbiony, Magda.
uwielbiony, ten ból nie wrócił. Nigdy tutaj z boku. Także no chwała Panu, niech Pan będzie uwielbiony.
No chwała Panu, niech będzie uwielbiony.